Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Pomysł na trening. I dzisiaj trenujemy sobie zręczność i zwinność taką niepozorną zabaweczką, można powiedzieć, czy też przyrządem sportowym. Jest to kendama, tak?
Tak.
Bartek wie o tym o wiele więcej ode mnie, także powie tutaj historię i, i co to tak naprawdę jest. To jest niezwykle ciekawy sprzęt, mówiąc szczerze.
Już.
Przyda mi się to w ogóle w przygotowaniach bokserskich do walki, także będę też tego używał.
Ja chciałbym jeszcze na wstępie podziękować w ogóle sklepowi R M D Bike Shop, który udzielił nam możliwości pokazania tego na filmiku, bo sprezentował nam te dwie kendamy. A przechodząc tak do ogółu, do szczegółu, to tak. Kendama składa się, jak widać, z takiego, z takiej rączki do trzymania. Ma sznurek i kulkę, która nazywa się tama. To jest ken mniejszy, to jest ken większy i to jest spike. I jeszcze jest tutaj takie na dole coś, co po prostu umożliwia robienie różnych trików.
A dlaczego tutaj są takie dziury?
I, I co jeszcze chciałem pokazać do kamery, właśnie daj mi na chwilkę.
Czemu to tak jest? No.
Kuba ma trochę inne. Zanim powiem, to zgadnijcie, czym się różni. Tak na pierwszy rzut oka.
No, ciężko powiedzieć, nie?
Długość, jak widzicie, w tym przypadku długość sznurka i, i tam średnica i gru-, no w sumie grubość tej kulki jest taka sama. Kijki są takie same, różnią się tym, że keny są inne. Ja, ja mam mniejszy ken i piłka i ta kuleczka tama jest śliska, bo jest polakierowana po prostu.
Co utrudnia pracę nią, tak?
No oczywiście, co utrudnia złapanie jej potem. I ogólnie chciałem też powiedzieć, że to nie są jedyne warianty, bo w sklepie dostępnych jest kilkadziesiąt różnych kendam, które różnią się długością tego właśnie drewienka, jak i różnymi kenami, długością sznurka, średnicą piłeczki i tak dalej, więc tych wariacji jest na tyle dużo, że nawet jak opanujecie jedną kendamę, to myślę, że spokojnie możecie zamówić sobie za miesiąc kolejną, która sprawi Wam kolejne kilka godzin dobrej zabawy. My dzisiaj znajdujemy się też, co chciałem tu zauważyć, czy podkreślić, w apartamencie, gdzie po prostu możemy to robić zarówno w domu, jak i właśnie w plenerze. Gdzie w plenerze, co może się nie domyślić na początku, jest element wiatru, raz silniejszy, raz słabszy, co też utrudnia w sumie złapanie tej, tej tamy na odpowiedniego kena, więc, więc tak naprawdę zanim kończycie zabawę z kendamą, to myślę, że miną długie, długie godziny i no i życzę, żebyście ogólnie panowali zręczność do perfekcji.
Dowolność trików jest naprawdę szeroka, dlatego że ja mogę przy tym robić przysiad, robić coś drugą ręką, tak? Tak naprawdę zamknąć oczy nawet.
Tak.
Ale te podstawowe triki, no to się pewnie domyślacie, tak? To jest wrzucenie tej kulki na w to miejsce. Tak jak, tak jak jajko. O, się kiedyś jadło i tak sobie to wygląda, prawda?
No, my pokażemy, my pokażemy około ośmiu trików, ich jest dużo więcej.
No i to jest tak właśnie. A to dużo się, dużo.
Tych oficjalnych jest dużo więcej, a jeszcze, wie-, jeszcze więcej jest tych, których
My nawet wymyśliliśmy jeden swój trik i też go pokażemy.
wasza wyobraźnia wymyśli.
No.
No dokładnie, on najlepiej nam wychodzi, jak zaczynacie z kendamą.
No.
Jeszcze z takich ciekawostek, które chciałem dodać o kendamie, Ta niepozorna kendama ma już za sobą czterysta lat historii, bo została sprowadzona przez Holendrów w tysiąc sześćset trzecim roku do Japonii i ogólnie to jest oficjalnie dzisiaj w internecie do wyczytania, z tego co wyczytałem, japońska po prostu gra zręcznościowa.
Ale taka japońska nie do końca, skoro została sprowadzona przez...
To, co, to, co Kuba trzyma, to jest kendama serii H jeden Record.
Tak?
Jest wykonana z bardzo szlachetnego drewna, bo też nie wspomniałem, one są z, różnych, z różnego rodzaju drewna. To jest wykonane z drewna z buku, to jest wykonane z klonu. Jeżeli chodzi o kendamy, też od kilku lat organizowane są zawody i rozpowszechniło się to na tyle, że nawet można zdobyć światowy puchar kendamy. Zawody są organizowane, jak można się nie trudno domyślić, w Japonii, a sama kendama wywodzi się z japońskiego miasta Hatsukaichi, związanego z transportem drewna, no bo jak widzicie, jest drewniana.
Mm, tak. To próbujemy pierwszy trik. Zaskoczymy Was. Umiejscowimy sobie kulkę tutaj na miejscu.
A, zanim jeszcze, zanim jeszcze przejdziemy właściwie do triku, to warto wspomnieć, że kendamę się trzyma tak, do podstawo-, to jest do podstawowych trików, ale i nie tylko, ale my najpierw zaczniemy od podstawowych trików, i których pokażemy cztery.
Mhm. Próbujemy.
No dobra. Tak, Kuba próbuje złapać na jednego z kenów tamę tak zwaną.
I złapane. Teraz można to kontynuować na przykład hop, na drugi, tak? No teraz nie wyszło akurat, ale prób, próbuj Bartek, może też pokaż.
Tak, tak. Tak, no generalnie, generalnie ten jeden trik jest bardzo podobny do drugiego, różni się tym, że po prostu ten jeden ken jest większy, tak jak wspomniałem, drugi mniejszy, więc, tak, więc to jest właściwie ten sam trik, tylko że
O wiele trudniejszy, bo tutaj jest śliska piłka plus yy, kulka plus ten.
jest o wiele trudniejszy. Tak, ale ty też masz różnej wielkości keny, więc ja mam jeszcze trudniej faktycznie.
Tak, no, no właśnie, dlatego mówię, ty masz mniejsze plus masz śliską tą, więc próbujmy, zobaczymy i jak trudniejsze to jest, tak?
Dobra. No.
No i hop. I weszło.
Takie trudne, że akurat za pierwszym razem mi wyszło.
No, ale to już jest, to już są predyspozycje, tak?
Ale to jak... Głupi zawsze ma szczęście, jak to mówią.
To już są predyspozycje, także...
Dobrze, i teraz próbuję zrobić to samo, co yy, przed chwilą pokazał wam Kuba, jak mu ta druga część nie wyszła, czyli złapać to na drugiego kena. Tu jest o tyle trudne, nie tylko ten trik, ale wszystkie, co zauważyłem ćwicząc przed filmikiem po prostu, że dużo zależy od tego, jak bardzo, z jaką siłą wypchacie tą yy, tamę do góry, bo jak za bardzo, to albo nią dostaniecie, albo nie doleci i tak dalej, no nie? No i potem ciężko to, to ogólnie złapać.
No i ten sznurek, żeby się nie zawinął, prawda? O siebie.
Tak, no bo tutaj widzicie, co do kamery pokażę, on tutaj na przykład zachodzi na, na spajka, no nie?
No to próbujemy.
No i też mi nie wyszło ten, ale generalnie czujecie motyw tego triku.
To są takie łatwiejsze triki, tak? Na przykład, tak.
Teraz przejdziemy do dwóch trudniejszych. Teraz pokazujesz...
Czyli łapanie tutaj, na tą rączkę, tak? To jest dużo trudniejsze, bo trzeba przekręcić nadgarstek, yy, więc
A, jeszcze tylko, że w tym triku, który robi Kuba, znaczy właściwie we wszystkich, ale w tym na pewno przydałoby się zrobić tak, że po prostu, tylko zaraz pokażę, jak Kuba skończy, dobra?
tak. No dobra, no.
Że po prostu tak, uginacie nogi i chodzi o to, że jak, znaczy tak, wybijacie piłkę do góry i jak łapiecie, to uginacie nogi, odwracając też nadgarstek. Z tego powodu, że uginając nogi, e, amortyzujecie upadek tej tamy, przez co minimalizujecie ryzyko spadnięcia jej po prostu albo z kena, albo z tej dolnej części, tak? No dobra, to spróbuję jeszcze.
To jest bardzo trudne. Może nam to w ogóle nie wyjść dzisiaj, ale myślę, że to jakby do skutku ćwicząc pewnie wyjdzie.
No generalnie motyw polega na tym, ja pokażę tak bardziej manualnie jeszcze, pomagając sobie drugą ręką, że wybijacie piłeczkę, odwracacie tak nadgarstek, no i ta piłka ma opaść na to, no nie?
O, technicznie. O, prawie.
I to jest o tyle trudne. No widzicie, teraz za bardzo wypchałem ją, co mówiłem, i za bardzo mi poleciała do tyłu. No, uderzyła mnie w nadgarstek, <laughs> a nie spadła na to, no i to tak. Oczywiście nie ma co się e, zniechęcać po kilku próbach, bo do perfekcji to na pewno...
Wymaga cierpliwości, tak.
No, prawie, prawie weszło. No.
Po chwili wprawy można naprawdę czynić cuda.
Oczywiście dajcie znać w komentarzach, które triki Wam wyszły, które nie i czy też wymyśliliście jakieś swoje. No, dobra. Chyba mi nie wyjdzie na tym filmiku, ale <laughs> tak, trzy godziny widzowie sobie poczekamy. Najgo-, naj-, najgorzej, żeby uważać, żeby w nocy dostać. <laughs>
Samo przekręcenie tego jest, nawet boli nadgarstek trochę.
Ten sznurek w ogóle ma czterdzieści centymetrów, w którym my robimy. Są takie nawet po sześćdziesiąt pięć centymetrów i one raczej do mieszkania by już były za bardzo, bo można raczej lampę rozbić. Te są takie odpowiedniej długości.
O!
No dobra.
Faktycznie to zamortyzowanie jest tutaj, widzę w tym sens, bo już kilka razy mi się to po prostu weszło i odbiło, tak jak teraz.
No, no, no właśnie, to jest to. Jest to.
Czyli tak, hop i technika, tak? Technika.
Poszło na bok.
Siadamy, tak jak na muszli klozetowej i lecimy. Chyba naprawdę kilka razy już to miałem i...
No to tak milimetry i... Hmm.
O! No tak, bo to zaraz...
A, od razu powiem, że to też potrafią takie triki robić dzieci, więc to... Wiecie, no to jest zabawka dla każdego, jakby ktoś się zastanawiał. W każdym wieku.
O!
No powiedzmy, że prawie było, ale...
Było, było, ale spadło. Jeszcze element utrzymania tego dochodzi do tego. No nadgarstek boli, szczerze mówiąc, już po czasie.
No tak, bo go zmieniasz co chwilę.
Tak? Tak.
No widzicie, no prawie też miałem, a... Nie no, dobra, przejdź. O, dobra, było. Po prostu ruszyłeś ręką, ale ci wpadło idealnie w środek, więc...
Bo ja już sobie to tak mniej więcej rozkminiłem, więc zaraz powinno...
No.
O, kurczę, znowu. Hm.
Ja jeszcze powiem y, ogólnie taką bardzo ważną informację. Na kod P N S osiem macie osiem procent rabatu na takie yy, kendamy w sklepie R M D Bike Shop, więc
Czekaj, bo to może wyjść, także...
po oglądnięciu filmiku zachęcam do zaglądnięcia i oczywiście wpisania tego kodu. My go jeszcze damy w opisie, jakby ktoś chciał wiedzieć, jak go wpisać i tak dalej, gdzie go wpisać, jaki, pod jakim linkiem.
Ja myślę tak, to trzeba uspokoić. Na środku, między nogami, powoli, hop.
No dobra, zaliczone.
Nie.
Nie no dobra, no zaliczone, bo...
Bo tego nie nagramy, wiem. O! Mamy.
No, brawo! Brawo!
No i zrobione.
Dobra, przechodzimy do czwartego, jeszcze prostego triku, czyli został, jak się domyślacie, spike.
No, szybko. osiemdziesiąt prób.
Nabijamy tamę na spike'a, czyli po prostu normalnie wyrzucamy go do góry, obracamy kendamę do góry i tą dziurką, ona też jest różnej średnicy w każdej kendamie
Hop. Dobra.
i tyle.
Próbujemy.
A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, w tym triku ostatnim, zanim podrzucicie kendamę do góry, musicie ją lekko zakręcić, wtedy ona podobno yy, łatwiej wpadnie na spajka. No, prawie mi wyszedł ten mój trik, który wymyśliłem przed filmikiem, a, a nie ten, który chcę pokazać. <laughs> Kurczę, no, dobra.
O, prawie. Tu kluczem jest to, żeby ona wykonała obrót o sto osiemdziesiąt stopni w powietrzu.
To jest o tyle trudne, że trzeba ją bardzo wysoko wybić do góry.
I wtedy.
Nie chce mi się obrócić na tego.
Bo nie musisz ją obrócić w linii prostej, tylko możesz też bokiem.
No.
Że ona się bokiem ob-, obraca, tak jakby po przekątnej. Tak, tylko tak mi się udało do tej pory. Czyli nie tak, nie tak. Hop.
No.
Tylko tak jakby tak, nie? O, tak, tak, tak.
Aha, no.
Dlatego pewnie się ją tak kręci teraz. Hop. O, prawie. O, o, o właśnie, ona się ma tak, tak kręci, tak, tak dziwnie. Nawet pod kątem spróbujemy, hop.
No widzicie, teraz za bardzo, za słabo ją wybiłem. O, i udał mi się teraz ten trik, który wymyśliłem przed, przed yy, ćwiczeniem.
O, fajny, fajny, powiem Ci.
Tak, tu mi się najłatwiej łapie z wszystkich cz-, czterech opcji, także <laughs> to jest zabawne, jak dla mnie, ale, ale przynajmniej gdzieś mi się uda złapać.
O, no widzicie, powtórzyłem zaś ten trik, ale...
A jakby na przykład, a jakby na przykład spróbować hop, w tą stronę, tak jakby, tak i o, tak i o.
No. Nie, nie lubię tego triku, bo mam wrażenie, że dostanę zaraz w nos.
No ręce na pewno po palcach się dostaje tym.
No tak, to jest niestety taki minus, ale to jakoś bardzo nie boli. No, zaś mi wyszedł mój ulubiony trik, tylko nie ten, który chcę pokazać.
Co my robimy? No spoko.
No i też po raz piąty mi wyszedł trik, którego nie chcę pokazać, ale no.
Udało się. Dobrze, yy, tak jak widzieliście, udało się zrobić kolejny trik, a teraz już dla, dla naprawdę najlepszych.
No, no, tak. Podziękujcie Kubie, że mu wyszło, bo, bo przynajmniej zobaczyliście, jak to się robi do końca, a nie tylko właśnie w teorii, jak u mnie.
W praktyce.
E, teraz przechodzimy do trudniejszych już trików i pierwszym z trudniejszych trików jest KEN Flip, czyli odwrócenie tego, co robiliśmy przed chwilą, czyli nie nabi-, nabijaliśmy przed chwilą tamę na spajka, teraz będziemy nabijali w sumie spajka na tamę.
U. Czyli piłkę na, na to, nie?
Tak.
Kulkę, znaczy nie, drewno do kulki, tak?
Tak, tego całego Kena, be-, właściwie całego Kena będziemy spajkiem nabijali na tamę, o, bo to całe to jest Ken, no nie? Ogólnie to tak, trzeba zrobić pewną pozycję, trzymać dwo-, jedną ręką dwoma palcami albo trzema, y, tamę, w takim ukosie wyciągnąć Kena do tyłu i mniej więcej tak powinien się wbić.
Mhm.
Oczywiście kiedyś to wyjdzie.
Próbujemy.
Nie, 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 Kuba. Tak.
No, no to czekaj, tak.
To jest ważne, bo on ma po prostu inny wtedy...
Wiem, ale nawet, yy, nawet wchodzi, tak, w taki sposób też. W sensie nie leci mi gdzieś tam do tyłu czy coś. Wiadomo, w teorii, w teorii ta technika powinna tak wyglądać, że ja to tutaj spuszczam i to sobie tak leci, ale to jest taki styl skupiania się na czymś.
To jest taka oficjalna wersja, a
Dla mnie jest trudniejszy. Ja jestem taki bardzo manualny we, w każdym sporcie. Nie, nie lubię myśleć nad tym, co specjalnie zrobię, tylko po prostu robić, nie? Dlatego ja wolę to zrobić tak trochę w cudzysłowie na pałę i wiem, że wtedy mi wyjdzie bardziej. Taki styl, nie? Tylko że wiadomo, trzeba to zrobić gdzieś tam po części prawidłowo, bo, bo tutaj można, wiadomo, jeżeli to zrobimy tak bardzo do góry...
szczególnie w zawodach, jakbyście uczestniczyli.
Tak, no jeżeli, no nie, no na poziomie profesjonalnym to już wiadomo, że trzeba na to zwrócić uwagę. Ja takim tutaj, jak sobie ćwiczę, no to ważne jest to, żeby to nie poszło za bardzo do góry, no bo wiadomo, że to wtedy gdzieś tam pójdzie do tyłu, tylko tak do siebie trzeba pociągnąć, tak? Technicznie, jak to pociągniemy do siebie, to wtedy jest większa szansa, że hop, skoczy.
Mhm. No i też, też technicznie pamiętajcie o uginaniu nóg, żeby zamortyzować wejście spajka w tamę.
Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, to właśnie tak. Nie jest to łatwe.
Nie wiem, czemu to się nazywa Ken, bo jakoś takie mam skojarzenie z Barbie, ale... <laughs>
A no, to blisko.
O, i wyszło. Mamy trik zrobiony.
Prawda jest taka, że po prostu Kuba trenował po nocach, a...
Nie, zwróćcie uwagę też na to, że te triki, które mi wyszły, też, też jest kwestia taka, że to jest naprawdę łatwiejsze.
<laughs> Nie, no oczywiście, no...
Ta kulka jest taka matowa, to jest dużo większe, tak? Tym też ćwiczyłem i no jest dużo ciężej, tak? Ona, ona Wam się wyślizguje, to jest też małe. No ale trzeba ćwiczyć i, i, i tyle. I dojść do perfekcji.
To jest w ogóle kendama serii U S A, jakby ktoś y, chciał sobie taką później zamówić i znaleźć w sklepie.
Mhm. Tak, podlinkujemy. O specjalnym rabacie tutaj mówiłeś już.
Tak, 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 tam ci będzie cała informacja.
Więc zapraszamy Was, żebyście sobie tak, szczególnie jeżeli właśnie uprawiacie sport i chcielibyście poprawić tą zręczność, albo czasami sobie urozmaicić, czyli gracie w piłkę, ale poprawić, albo na przykład jesteście pięściarzami, poprawić oko wasze, tą zręczność, zwinność i taką mm, przytomność układu nerwowego. Ja uważam, że to się bardzo nadaje, bo na tej kulce trzeba się skupić, ona musi dokładnie trafić, tu nie ma przypadku.
Na, na pewno dużo cierpliwości trzeba mieć do tej gry zręcznościowej, ale jest naprawdę, no właściwie bardzo tania, bo od stówki do dwóch stówek kupimy taką kendamę, zależy jakich rozmiarów i innych, i odnośnie innych parametrów, ale, ale to jest proste, proste, akces, proste akcesoria sportowe służące na lata, nie?
Opłacalna inwestycja w swoje, w swoją sprawność, nie? Tak, tak, bo to, to jest trwałe. Mm. To drewno jest bardzo mocne, więc tak naprawdę będziecie to mieli na lata, na lata, a dacie za to sto, dwieście, trzysta czy pięćset złotych, to już mniejsza nawet o to, bo zależy ile ich kupicie, tak? Ceny sobie i tak sprawdzicie, kupicie na swoją kieszeń, czy ktoś ma sto złotych, dwieście czy trzysta, ale macie specjalny rabat, więc to jest, to jest spoko. No jak będziecie chcieli więcej, to wiadomo, jesteście w tym lepsi, no to się rozwijacie. Ja na pewno jak już się nauczę wszystkich trików tak dobrze, no to sobie kupię jakieś tam następne, nie?
Ja nawet nie wiem, czy on nie wystartuje w zawodach kiedyś w Japonii, bo może tak się skończyć.
Może, jeżeli chcecie, żeby w takich zawodach wystąpić, to piszcie w komentarzu. Wszystko bierzemy pod uwagę.
Jak będzie dziesięć tysięcy łapek, Kuba robi challenge, przygotowuje się do zawodów, zdobywa puchar oczywiście i, i, i tak dalej, i tak dalej.
Oj. Dla mnie nie ma problemu. Jak najbardziej.
A, a my przechodzimy do kolejnych trików już za momencik.
Spodobało mi się, fajna sprawa także. Zanim przedstawimy Wam kolejny trik, powiem Wam trochę o tym, co nam tutaj wpada do głowy, żeby mm, urozmaicić to. Ja na przykład zacząłem ćwiczyć już lewą ręką. Pamiętajcie, nie tylko prawą ręką, tylko też lewą trzeba umieć. Więc też lewą ręką, hop.
No i jest w tym trochę prawdy w sumie.
Tak, więc nie bądźcie tylko praworęczni, tylko rozwijajcie kolejne półkule. Nie kolejne, tylko drugą półkulę yy, mózgu.
Przed nami kolejny trik, jeszcze trudniejszy niż poprzednie pięć. Ten trik polega na tym, e, trochę wygląda jak poprzednie z podstawowej wersji, tylko po prostu chodzi o to, on się nazywa, nazywa Around Japan i polega na tym, że no po prostu musicie tą piłeczkę Zatrzymać na tym kenie albo na tym kenie, a najlepiej zacząć od tego y, mniejszego kena, przeskoczyć potem na większego kena i aż dojść do spajka. Z tą trudnością, i to jest naprawdę trudność, która może będziemy nagrywali pół dnia. Żartowałem, aż tak nie będzie źle. Nie wyłączajcie jeszcze odbiorników. Trudność polega na tym, że Ken musi wylądować w takiej postaci, żeby otworek był widoczny.
Po lewej stronie.
Tak. Ale to jeszcze jest nie wszystko. Ten otworek tego Kena musi przeskoczyć na drugiego Kena, też żeby był widoczny.
Też po lewej stronie.
Tak, a później musi to wylądować jeszcze na szpicu. Także to już jest bardzo trudny trik i myślę, że jak do tego etapu ktoś dojdzie, to duże brawa.
Mhm.
Dajcie też oczywiście znać w komentarzu właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, ile Wam udało się wszystkich trików opanować, bo, bo jak widzicie, jest coraz trudniej, naprawdę. Dobrze, zaczynamy.
Tak. Tu już trzeba perfekcyjnie umieć normalnie to złapać, a co dopiero jeszcze, żeby tak, żeby, żeby było widać to.
Prawie mi wylądował obok Kena.
O! Y, ja mam po prawej stronie, czyli możemy zaliczyć ten trik, jeśli pod...
Wy... I, ja mam prawie, też mam dziurkę z prawej strony, tylko że nie na Kenia obok, ale prawie.
I teraz sprawdzimy, czy wyląduje mi w prawo, tak? I teraz myślimy, jak to obrócić, żeby znowu tak się stało, tak?
O, no faktycznie.
Czyli ja będę się starał to obrócić bez obracania tej, tej kulki. Tak mi się wydaje, że najlepiej będzie...
Tu jest bardzo, tu jest bardzo ważne wyczucie siły, bo inną siłę musicie przyłożyć, wyrzucając całą, całą tamę do góry, no między, między obrotem, bo, bo no, to jest strasznie dużo kombinacji.
Oj. A inaczej później, w tym drugim kroku, no. To można, można różnie robić, bo można pociągnąć tak do siebie i to też fajnie działa.
Mimo że jakiś trik wyjdzie w tym filmiku, bo
Pierwszy ci wyszedł chyba.
no.
Hop, mamy po lewej stronie. Znowu będziemy próbować, bo mi się wydaje, że możemy tak zrobić, że musi to być po prostu po tej samej, tak? Bo wtedy rzeczywiście trenuję tą, tą zręczność. Hop, prawie, prawie, prawie. Właściwie byłem bardzo blisko, ale... Hop, dobra, mamy znowu. Nie, to nie możemy tego zaliczyć. Jeszcze raz. Hop.
<laughs> Ja mam awarię Kena, bo mi się tak sznurek magicznie zawiązał, że nie wiem, jak on zrobił, nie?
Musisz pilnować tego, żeby zawsze był rozwiązany, bo inaczej właśnie...
Nie, ale widzicie, takie coś się może stać i nie wiadomo, jak to się dzieje.
Dobra, mamy znowu. Teraz próbujemy dosłownie podrzucić, żeby to się lekko obróciło, tylko hop. To jest bardzo trudne, naprawdę, uwierzcie mi, że to wygląda łatwo, ale to jest naprawdę trudne. Dobra, znowu mamy. I teraz hop, hop, a. Tu się dzieje taka rzecz, że ten sznurek, jak on wam się zwiąże, to on się skraca i to wcale nie pomaga.
Zaś mi prawie wylądowało. Ja mam takiego pecha, że albo mi ląduje obok, albo nie ląduje wcale. No i to jest...
Troszkę skupienia i znowu mamy. I teraz tak, hop, hop i hop.
Dobra. Hop. I wyszło. Ale teraz jest ostatni etap, czyli tak, czyli mm,
Ostatni. Tu taka muzyka wchodzi teraz, nie? Wiecie? I, i...
teraz musimy pomyśleć, jak to zrobić, żeby nabić, tak? Czyli hop, prawie, prawie. Ym, to nabicie, to nabicie wyszło dzisiaj raz, yy, na naprawdę wiele razy i to jest, to jest najtrudniejsze, ja przyznam szczerze.
Kuba najpierw zrobił, ja jeszcze nie pomyślę. Nie no, to...
Nabić właśnie ten, na ten szpikulec jest najtrudniej.
Ja myślę, że i, że i tak oglądając to widzowie będą widzieli, ile tu wkładamy w to w ogóle cierpliwości.
Bardzo fajnie nam idzie, jak na to, że tam troszkę tym ćwiczyliśmy wcześniej. Co prawda nie jakoś bardzo dużo, ale wiadomo, że jeżeli dopiero zaczynacie, to nie ma co się zniechęcać, że nie wyjdzie Wam to na początku, bo musicie tak zrobić sobie, kurczę, z x razy, hop, żeby właśnie Wam to wychodziło, tak? Nie jest to, nie jest to proste.
No, dokładnie.
To nie jest tak, że otworzycie sobie to i, że tak powiem, pięć minut i, i, i każdy wszystko umie, tak? Tylko trzeba trochę poćwiczyć.
W tej grze nie ma kodów, nie? To już nie jest tak łatwo.
No nie ma. I jest indywidualna gra, tak? Tylko od Ciebie zależy, czy trafisz. Okej. Okay.
O, prawie mi wylądowało, co prawda, co powinno być trochę w lewo obrócone bardziej, ale...
Tro... O, i teraz... Ale obróć tak, żeby było tak samo.
No, ale powiedzmy, że na potrzeby tego materiału to niech tak zostanie, więc ta kulka będzie musiała być do mnie odwrócona.
Mhm.
Tu jest bardzo ważne, żebyście zauważyli, po której stronie macie w ogóle ten sznurek, no nie? Bo od tego zależy będzie, jak, jak to obrócicie, czy, czy tak, czy tak. Tak jest na pewno w tą stronę trudniej w tym moim przypadku, bo nie wiem, czy tak bardzo rękę przekręcę, ale w lewo, jak, znaczy jak w prawo przekręcę, to powinno to wylądować.
Nie, właśnie łatwiej byś miał w drugą stronę.
Nie, bo bym tak nie, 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 nie.
Tak byś zrobił. Dobra.
O! Co prawda w prawą stronę, ale dobra, powiedzmy, że drugi raz mi się w całym filmie chyba udało to złapać.
I jak widzicie, popróbowaliśmy, pokazaliśmy Wam te najłatwiejsze triki, które, no jak widzieliście, wyszły tutaj dość szybko, jak i te najtrudniejsze, których trzeba poświęcić yy, zdecydowanie więcej czasu.
Ogólnie z takich jeszcze trików średnio zaawansowanych, które powinniście opanować, jest EarthTurn i Airplane, których nie będziemy dzisiaj pokazywać. Aczkolwiek, jeżeli to oglądacie, nagrajcie relacje na swoim story, otagujcie nasz kanał w social mediach, a my to rolkę przerzucimy na nasze social media i zobaczy to więcej osób i wasz sukces.
Tak, chcemy Was trochę zmotywować do aktywności sportu, także czekamy na Wasze komentarze. Dzięki, żegnamy się. Cześć.